W środę czteroosobowa Rada Nadzorcza przeglądała dokumenty w Arlegu. Zamieszanie wokół spółki zaczęło się od serii artykułów w Gazecie Wyborczej.
Rada Nadzorcza w dniu wczorajszym obradująca w pełnym składzie bardzo wnikliwie zapoznała się z dokumentacją przetargową, która dotyczyła tych postępowań i wspólnie, jednogłośnie uznała, że wszelkie postępowania były przeprowadzone zgodnie z procedurą, zgodnie z prawem zamówień publicznych, nie dopatrzono się tam żadnych uchybień formalnych. Był natomiast, było zalecenie jedno, a mianowicie, aby unikać w przyszłości takich sytuacji, kiedy pracownik pozostający w stosunku pracy ze spółką nie startował swoją ofertą w postępowaniu publicznym.
Cała legnicka Platforma stoi za Rabczenką i dalej popiera jego kandydaturę. Działaczom nie podobała się interwencja zarządu wojewódzkiego partii. Dla wielu rozwiązanie legnickich struktur to był szok.
To, że próbuje się kwestię spółki połączyć z prawami, ze z, no, z sprawami partii, już samo w sobie jest dość skandaliczne. Natomiast my oczywiście jako struktury nie zgadzamy się z tą decyzją. Już po tych nieoficjalnych informacjach o tym, że zostaliśmy zawieszeni, udzieliliśmy w dalszym ciągu, na Rada Powiatowa Legnickiej Platformy udzieliła wsparcia i uchwałę podjęła rekomendującą kandydaturę Jarosława Rabczenki na prezydenta Legnicy.
Kandydat ma jednak teraz kłopoty, uważa, że to nie przypadek. Seria artykułów to według niego polityczne zlecenie. Pytanie tylko czyje.
Nie jest tajemnicą, że w dniu, kiedy na portalu L C A pojawiła się informacja o moim kandydowaniu na prezydenta miasta Legnicy, tego samego dnia wieczorem otrzymałem zapytania od redaktora Harłukowicza odnośnie tych postępowań, które potem były publikowane w Gazecie Wyborczej. Co jest ciekawe, na tydzień przed pierwszą publikacją w Gazecie Wyborczej już jeden z komentujących artykuł o moim kandydowaniu nie wytrzymał chyba nerwowo i powiedział wprost, że za chwilę Gazeta Wyborcza chłopaków z Arlegu wymiecie. I to oczywiście jest informacja ogólnie dostępna w internecie.
Rabczenko uważa, że ten scenariusz jest realizowany. Nie zamierza jednak rezygnować z walki o prezydenturę Legnicy. Teraz szykuje pozew przeciwko redaktorowi, który pisał pomawiające go artykuły.
Haniebny sposób przygotowania tych artykułów pokazuje mi, że zmiana w mieście jest konieczna. Niezależnie od tego, kto był pomysłodawcą czy też inspiratorem tych treści, taki sposób robienia polityki, taki sposób uprawiania polityki jest no, niedopuszczalny i uważam, że nowa jakość jest jak najbardziej potrzebna.
Radny Frost liczy, że działacze Platformy się opamiętają i nie będą utrudniać legnickiej P O rywalizacji w wyborach samorządowych. Rozwiązanie struktur partii ocenia bardzo krytycznie.
Platforma Obywatelska ma dużo poważniejsze problemy niż Arleg.
Choć wyborczy wyścig jeszcze się dobrze nie zaczął, to widać, że walka będzie bardzo ostra i polityczni gracze będą wykorzystywać wszystkie możliwe środki w walce o władzę.